40 kHz, sygnał na 1, czyli blisko, blisko zera.
Niesamowite.
Która jest godzina, czyli zajęło nam to 40 minut.
Niesamowite. Ale jest, nie? Ale cieniutki. Kurde, to jest... Powiem ci, że to jest nie do wyciągnięcia. Siemandero, panie. <laughs>
Interwencja obywatelska.
Jest pierwszy detektorysta za niecałe 300. Czy za 150. <laughs>
A ja jestem za friko jestem.
No, my za kawę robimy, nie?
Pasji. Tak.
Nie pobieramy żadnych opłat.
Nie, za możliwość, żeby tu jeszcze pochodzić gdzieś jeszcze, to...
No. No to fajnie. Tutaj...
Bo tu dużo osób się przewinęło i pogubiło jakiś drobny, nie?
No wiesz co, ja też tak myślę właśnie, że tak się stało, nie?
Nie, bo tam są jakieś zajęcia, pewnie jeżdżą na koniach jacyś ten ludzie i...
Chodź, zobaczymy tutaj, jak to wygląda. To na pewno nie w tym miejscu, tak? Ja tylko na hali wiem.
Nie, to na hali jest, wiesz?
Ale to widać po prostu z tego. Z mapy Google widać to, nie? To kółeczko.
Tak. Jakieś podkowy pan tutaj mówił, że mogą być.
O, to fajnie. Ale tutaj też mogę zgubić, czy nie?
Nie, na hali, na hali.
Na hali, nie?
Tam, gdzie jest ten odcinek 50 na 20 metrów, nie?
Dzień dobry, witam.
Dobry.
O, pani Monika, tak? <laughs> Witam, Sławek.
Dzień dobry.
I co to się stało? Proszę powiedzieć.
No, na ostatnim treningu przed zawodami skakałam i nad przeszkodą mi się zahaczył łańcuszek o bacik tutaj.
O, bacik.
I tak czułam to troszkę, myślałam, że tylko się po prostu zahaczył, a potem się zorientowałam, że jednak się urwał.
Mhm. A
I
Czyli baty, pejcze, te sprawy.
proszę powiedzieć, to gruby łańcuszek czy cieniutki? Nie ma pani gdzieś zdjęcia, nie?
cienki, cienki.
Cieniutki, tak? A był jakiś medalik na nim, czy coś takiego?
Mhm. Były dwie zawieszki, takie serduszko i krzyżyk.
A serduszko i to już dobrze, nie?
No.
To już dobrze, nie?
Tylko o ile się nie rozdzieliły.
Nie no, będziemy starać się poszukać. Zobaczymy to miejsce, co?
No jasne.
Jak to wygląda, zanim się przebierzemy, zanim...
Ja jestem Sławek przybrany.
No ty tutaj chyba o której jesteś?
Nie, ja za 10 przyjechałem.
Od 7.
<laughs> Super.
A ona szósta przynajmniej.
Powiem tak, z łańcuszkiem może być trochę ciężko, bo wolałbym, żeby naprawdę to był kolczyk albo obrączka, co nie?
Mhm.
Ale no jest szansa zawsze, nie? Mamy dobry sprzęt, także postaramy się.
Mhm.
Tak wygląda ta hala tutaj.
No tutaj był chłopak wczoraj z takim jakimś małym tym wykrywaczem i w jednym miejscu, gdzie prawdopodobnie to mogło, tak naprawdę to mogło się gdzieś zaczepić i spaść gdziekolwiek, ale no duże prawdopodobieństwo, że tutaj to na chwilę wydał jakiś dźwięk, nie? Tutaj nad tą przeszkodą mi się to urwało i tam potem wyjechała.
Czyli tak proponuję pani, żeby najpierw tutaj zacząć od tej strony, tak?
No gdzieś tutaj to zapiszczało wczoraj.
Tą połówkę, tak?
Gdzieś tutaj, nie?
Aha, to
Zapiszczało i potem ucichło.
już mamy więcej wiadomych jak niewiadomych.
Mm.
Od tego miejsca zaczniemy.
Tomek, ale pierwszy fancior marchewkę znalazłem, także.
<laughs> A jeszcze tak chciałem wiedzieć, czy tu jest jakaś posadzka betonowa, czy coś takiego, czy jest ziemia tylko.
Nie, tylko, no to powinno być tak, no bo my tutaj jeździmy tylko jakby.
No to bardzo, bardzo fajny grunt, nie Krzysiek?
No, jak na plaży, a nie miałem czasu nad morze jechać w tym roku.
Mhm. Mhm.
To akurat.
<laughs> Jak na plaży, co nie? <laughs> To ja też nie wziąłem w tym roku wykrywacza. W Gdyni byłem. No dobra, dobra.
Jakichś takich super dziur, no to tutaj nie można niestety zrobić, bo po prostu to podłoże się potem popsuje.
Mhm, mhm.
Ale ja sobie tak myślałam, żeby na przykład, no jeśli chodzi o łańcuszek, nie wiem jak te zawieszki, to jak będzie gdzieś, nie wiem, to słychać, to na przykład jak są widły, no to po prostu tak tą ziemię podbierać i wtedy to powinno się zahaczyć, nie?
Nie, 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 nie.
Nie ma szans.
To za dobrze by tak było, nie Krzysiek?
Mm.
To tak się nie da, nie?
Ale to mówię, tutaj mniej więcej to wydało jakiś dźwięk, nie?
To... Nie, to musiałby, <laughs> nie wiem, przesiać tą chyba sitem ten cały piasek, co nie?
Mhm.
Żeby takim domowym sposobem to wyciągnąć. Nic, zaraz się przebieramy, będziemy szukać. Co, musimy podkręcić sobie maszynę na pewno trochę na większe możliwości, czyli na drobne jakieś złotko. Czułość mam na 98, ale przeskoczę sobie z częstotliwością z 17. Pojedziemy do przodu. Na 25 dam sobie. Na razie na tej pochodzimy. Co tam, Krzysztof, znalazłeś?
Dwa fenole.
No nie gadaj.
Dwa fenole, ale to takie, wiesz,
To nie może być. Tutaj fenole?
1970 któryś, no kurczę, dwójeczka.
Ty, jeszcze powiedz, że znajdziemy tu niewypał i zaraz będziemy saperów wzywać.
No jest, dwójeczka.
Pokaż. Ty, no co to jest? No rzeczywiście. <laughs> Gratulacje, panie.
Ale skąd taka moneta? Przecież to już kurde.
Ale ja mówię, tu się będziemy spodziewać różnych rzeczy. Będzie fajne kopanie, powiem ci.
No. Jakby to jakieś eurocenty były, to.
Pierwszy sygnał jakiś tutaj.
Ty, a gdzie mój pinponter jest? Kasia, ty leć po mojego pinpontera. Takie wychodzą części od czegoś. Nie wiem, czy to jest jakiś element uprzęży, czy czegoś. Świecące. No ale nic, kopiemy dalej. Bo ja się bałem, że coś będzie maskować tam, wiesz? Dobra, ja przejadę najpierw cały pierścień tutaj, gdzie one... Bo tutaj widzę, że te konie, one po obudowie tutaj latają. Nie wiem, co to jest. Takie pierdołki się wyciąga. Cieniutkie, no ale trzeba takie kopać, niestety. Mamy monetkę. 10 groszy, proszę bardzo. Ktoś tutaj sobie zgubił. To już druga monetka.
No z 70 roku, nie? Ja nie wiem, skąd to się tutaj wzięło, bo to chyba nikt tego nie używa, nie? 77, znowu fenolek.
Ja mam ten, spinkę od paska.
O.
Mamy trzy monetki już, nie? No.
Nie łapię ci moich tych? Mojego wykrywacza?
Nie, bo ja mam, mówię ci, wysoko ustawione, na 25 kHz.
Aha, bo ja się dostroiłem do częstotliwości, jak ty byłeś obok. I on powinien kanał wybrać, jaki wiesz.
No. Zobacz.
No, jakaś nabijka z czegoś.
No, ale to głowa konia chyba, nie?
Mustang.
Zobaczcie. Tak, Mustang? <laughs> Jakiś napis tutaj jest i głowa konia, nie? I grzywa jeszcze jego. <laughs> Ciekawe znalezisko. Później pokażemy.
Słuchajcie, na pewno każdy z Was miał jakieś tam zlecenia kiedyś już w swojej karierze. No ja miałem kiedyś obrączkę do poszukania po jednej imprezie właśnie na ognisku. Zginęła właścicielowi obrączka. No, zajęło mi to chyba z godzinę czasu. Teren był już po ognisku tak roztrzepany, że ciężko było w ogóle coś tam poznać, że jakiś ogródek był, nie? No właściciele tam ryli grabiami, wszystkim, co tylko się dało. No ale to miałem jeszcze wtedy gareta od proń. No powiem wam, że po godzinie to wszystko wychodziło. Monetki jakieś tam wychodziły, jakieś tam pierdołki, takie blaszki, nie blaszki, jak to się zawsze polmosów od cholery było, bo to ogródek taki typowo w mieście. No ale po godzinie się udało trafić, nie? Udało się trafić tą grubą obrączkę. A naprawdę radość była niesamowita. Właściciel sobie odzyskał tą obrączkę. Też się cieszyłem z tego, jak nie wiem. Ja oczywiście pieniędzy nie biorę, tam wcisnął nam na jakąś flaszkę dobrą. I tak się skończyło. Moje takie najdziwniejsze znalezisko, <laughs> też takie na zlecenie, to była taka sytuacja, że kiedyś przez znajomego, przez kolegę byłem poproszony do współpracy z policją, tak?
No Sławek, ale ten fant, który właśnie przysypujesz teraz, to mogłeś go chociaż pokazać, nie?
Żeby poszukać, śmieszna sprawa, śmieszna i taka tragiczna trochę, bo myśliwi zabili konia podczas polowania, pomylili po prostu ze zwierzyną. Zabili tego konia i uciekli, tak? Właściciel był policjantem. Jest jeszcze do tej pory, tak? I no i co? I była rana wlotowa, a nie było wylotowej rany, nie? Także pocisk tkwił w koniu. Trzeba było ten pocisk znaleźć, nie? No bo <laughs> no, ciężko mi jakoś tego opowiedzieć, ale to było naprawdę, to było takie niesamowite przeżycie. Przyjeżdżam na to miejsce, weterynarz już na mnie czekał, kupę policji. Do tego wszystkiego. Weterynarz wyciął cały brzuch, wyciągnął wnętrzności z tego konia i ja szukałem po prostu wykrywaczem w tych wnętrznościach tego pocisku, co nie, wlotowego. No gdzieś tak po godzinie, po półtorej miałem praktycznie wszystkie bebechy pokrojone z tego konia i co jest najdziwniejsze, że każdy sygnał, który najeżdża się na takie organy wewnętrzne, to wszystko pokazuje jak kolor, nie? I co? No i trochę człowiek głupieje, tak? Ale ja już mam trochę z tym doświadczenie, także właśnie takie żywe organizmy mają płyny właśnie sobie metaliczne, czyli tam ołów, jakieś tam żelaza, magnezy i tak dalej. I to trochę myli, co nie? No ale nie dawało mi spokoju. To miał być piękny sygnał, bo to był pocisk od strzelby myśliwskiej, także to miał być ładny sygnał, taki znajduję często w lesie. No i co? I dostał ten koń w szyję, a ten pocisk gdzieś był tam za tułowiem dalej, co nie? Pod skórą. Także ładny sygnał namierzyłem na skórze tego konia, weterynarz przyciął mi tam skalpelem, zrobił po prostu takie rozcięcie, wsadziłem pinpointera, no i piękny sygnał, nie? Zaraz policjanci się rzucili z tymi chorągiewkami i mówi, mamy go, nie? No i ta sytuacja się skończyła tak, że na drugi dzień, jak się dowiedział ten myśliwy, co uciekł, Z tego miejsca dowiedział się, że pocisk został znaleziony, no i przyznał się sam, nie? Z Wrocławia jakiś tam myśliwy. Jakieś tam odszkodowanie z tego tytułu było, także sprawa zakończyła się dobrze, tylko dlatego, że znalazł się pocisk, tak? Tak to wyglądało, no. Niesamowite przeżycie, kupę policji i w środku detektorysta.
40 kHz sygnał na 1, czyli blisko, blisko zera.
Niesamowite.
Która jest godzina, czyli zajęło nam to 40 minut.
Niesamowite. Ale jest, nie? Ale cieniutki. Kurde, to jest... Powiem ci, że to jest nie do wyciągnięcia. <laughs> Jeszcze tylko się modli, żeby był medalik, co? Powolutku, powolutku, Krzysiu, powolutku.
Medalik już gdzieś, kurde, będzie gdzieś.
Widziałeś, czy nie? Czy ale zakopany jest.
Czy nie chcę go porwać.
Czekajcie, może zawołamy właścicielkę. Co?
No, zawołaj. No poczekaj, jest.
Jest. Jest medalik.
Jest.
Gratulacje, Krzysztof.
Niech pani podejdzie!
<laughs> Zapraszamy. Czekaj, zaraz sobie pani znajdzie sama.
Wszystko jest. Czuć będzie nie?
Będzie pinpointer złapie to czy nie? Ciężko, co?
No łap. Co? No kurde, 40 kHz i sygnał powyżej 0 na 1, no.
Na 40?
Pinpointer, no za, kurde, to jest
O. Poczekaj, czy mój w ogóle to złapie?
Gareth. To jest Gareth, kurde, on ma niższą częstotliwość, nie?
Ale tragedia, ty. Ty, żeśmy to zakopali, teraz nie znajdziemy. <laughs>
Jest, znalazł. O, patrz, złapał. Jest tu, no.
Dobra, niech pani sobie tutaj rękę włoży. <laughs> Powolutku.
Czy wszystko jest?
Kurde, ale się zaczepiły, tak. Ale ekstra, że nie spadły, tak.
To jest ten? O tego chodzi?
Tak jest.
Czy jakiś inny?
<laughs> Może jak znajdziecie jeszcze drugi, to...
I co on tutaj ma? Jakieś takie serduszko?
Serduszko i krzyżyk. Z cyrkoniami. Nie ma lipy.
Krzyżyk ma i ten, no i fajnie.
<laughs>
Przyjechała konkretna ekipa.
No.
40 minut.
Ale jest gorąco, paruwa jest, nie Krzyk?
No, porówa jest.
Gorąco, no.
Najdziwniejsze, że znaleźliśmy tutaj dwufeningówki z 70 któregoś roku.
Wow.
Ale znaczy w sensie, że nie stare, tylko taki dziwny okres, bo najczęściej znajdujemy jakieś tam pruskie monety.
No.
Ale skąd one się tu wzięły? Poza tym to nie wiem.
Ja sobie jeszcze zrobię zdjęcie, dobrze?
Nie wiem, skąd te monety się tu wzięły. I kolega znalazł coś z jakąś... Coś jest, jakiś koń narysowany. Coś tam zaraz Sławek pokaże.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
Dobra, pani trzyma go sobie tak na rękach, ja sobie jeszcze tak pstryknę zdjęcie. O, fajnie sobie zrobimy pościg na tym.
Super, nie ma problemu.
Najważniejsze, że się udało, bo ciężko było, nie Krzysiek?
Bardzo dziękuję.
Ciężko, ciężko, to nie jest właśnie łatwy obiekt. I no, nie każdy wykrywacz sobie tam poradzi, nie?
Więc jeszcze coś pokażę, bo...
No właśnie z takim byle jakim był wczoraj chłopak, takim małym.
O, to chodzi o częstotliwość wysoką, nie?
Nie, no to jest specjalista od cienkich sreberek, także...
No właśnie on mówił coś, że złoto to ciężko.
A to złotko.
A, to jest od butów.
Od czego?
Od butów.
Od butów to jest?
Tak, od butów takie tutaj, o takie coś.
Tak? Mhm.
Końcówka.
No fajnie.
Takie coś to często w polu znajdujemy, tylko takie zajechane.
To może od broni?
I takich elementów dużo jest tutaj ukruszonych.
Aha, to też od jakichś, od sprzętów po prostu.
Aha. Jezu.
Jak koń gdzieś tam urwie po prostu w trakcie jazdy, to się ten, skórę to się ten, takie
No.
Mhm.
Mhm.
jakieś sprzączki urywają, nie? To chcecie?
Tutaj na tym, na zewnątrz też w tym kółku macie teraz trening, czy nie?
Może sobie pani na pamiątkę zostawić.
Macie trening jakiś teraz tutaj, czy nie na zewnątrz?
Super, dziękuję. No tak, jeździmy, ale takie w miarę grzeczne konie, może coś sobie zajrzeć.
Ale teraz, czy nie? Możemy się tam pokręcić trochę?
No, tak.
No bo tutaj jest tak gorąco, że mamy ochotę wyjść stąd.
<laughs> No, to jest straszna parówa.
<laughs>
Wejście w linię. To sobie jeszcze trochę pochodzą, dobra? W tym.
Ale to spokojnie, my sobie napijemy się czegoś.
I taką monetę jeszcze dziwną znaleźli.
Może nagrodę dla panów?
No pewnie.
Nic nie potrzeba.
Nie, no musi być.
Trzeba, trzeba.
Na fejsie też napiszę, ale to...
My robimy to z pasji.
Ja rozumiem, ale to my jesteśmy z wdzięczności, a nie jako forma zapłaty.
Ale to nie przeszkadza.
Też jesteśmy pasjonatami.
To byśmy się cieszyli, aby ktoś nam jakieś pole udostępnił.
Jakie?
Do poszukiwań.
Ale jakie pan chce? Ale chce pan takie tutaj są, jak pan jest zainteresowany, to po starych tych niemieckich gospodarkach jak pan chce.
Jak najbardziej.
No to tu wiem, tutaj blisko są.
Tylko musi być zgoda właściciela, bo my działamy legalnie.
Mhm.
I najpierw, żeby mieć zgodę od konserwatora zabytków, bo chodzimy całą grupą, nie możemy tak gdzieś. No chodzimy grupą i chodzimy to prawnie robimy, nie? No to musimy mieć zgodę właściciela, później zgodę WKZ-u.
A to tutaj na mojej działce jest tam wokół tamtej gospodarki. Nie sama gospodarka, ale wszystko co wokół, nie?
No, to jakby pan miał chwilę, to byśmy... Ja mam taki ten formularz, to byśmy napisali numer działki. O, pani zadowolona. Sobie galopuje teraz na koniu. A my co, Krzysztof, spełnione, nie? Bardzo się fajnie udało.
Tak. Wrócę w końcu na swoją częstotliwość na 20 kilo, bo na takiej to rzadko chodzę.
Jeszcze raz przypomnij, na jakiej chodziłeś.
Na 40 kilo i sygnał był jeden powyżej zera, także takie w polu takich sygnałów się nie kopie, bo to każdy opiłek jest.
Mhm, czułość na ile miałeś?
Z czułości zszedłem, żeby tych głębokich sygnałów nie było. Miałem około 20, nie?
Mhm.
Żeby za głęboko nie kopać, bo pani mówiła, że jest gdzieś tak do 15 cm.
O, widzisz. Nie, no Krzysiu doświadczony, już tych sreberek to troszeczkę pokopałeś. <laughs> Specjalista nasz od sreberek. Dobra, i co? Ciasteczko sobie zajadamy teraz. Pani nas poczęstowała jakimiś słodyczami. Pochodzimy zaraz sobie tutaj jeszcze po tym piasku, poszukamy współczesnych rzeczy. Być może obrączkę znajdziemy, Krzysiu, albo kolczyka tutaj, co? <laughs> A nie nastawiamy się, to ma być relaks.
No, miejmy nadzieję, nie?
Teraz to już luz, nie, Krzysiek? Teraz już sport, nie?
Teraz tak. Ogólnie szybko poszło, nie?
No, nie ma już ciśnienia. <laughs> Zeszło z nas ciśnienie.
Tak.
Ale tam nie szło już oddychać. Tam była taka parówka, że <laughs> masakra, normalnie jak pod szklarnią.
No.
Dobra, połazimy tutaj, zobaczymy, może jeszcze tutaj coś wyjdzie.